Też mi się tak zdaje. O! Nie, zostaw mnie! Halo, halo. Gramy sobie dzisiaj w, no powiedzmy, nową grę yy, sprzed trzech tygodni. I co? I zaczynamy. Jesteśmy w świecie, jak widać, już SpongeBoba i największym problemem dzisiaj będą krwiożercze meduzy. E, zaczynam nową grę, bo chciałem tutorial przejść, ale tutorial to jest e, w sumie niepotrzebny, bo jest tylko chodzenie i tak dalej. Także wow, to jest za głośno troszkę.
Does this place seem
To jest troszkę za głośno, chyba tak będzie lepiej.
home of many one?
Może jeszcze troszkę ciszej. Bo ta gra jest naprawdę głośna. Dobra, super jestem przygotowany, naprawdę.
Trust me, my friend, tomorrow will bring our childhood fear of monsters to life.
Dobra, niech będzie tyle.
For now, let us live in the present and follow the morning routine of our favorite sea sponge, SpongeBob SquarePants.
Dobra, to sobie trzeba przeczekać, bo ten... Ee, ten SpongeBoba z kanciastopotego, naszą postać tutaj główną. Budzimy się oczywiście z najlepszym budzikiem na świecie. Dobra. Dzisiaj jest wielki dzień, Gacek. Miał.
Yep.
Tak, dokładnie. Dzisiaj jest dzień, kiedy będę mógł w końcu jeździć łódkomobilem. Tak? Może, a nie, to było, że teraz, dobra. Sorry, nie rozróżniam miałkania ślimaków. <laughs> Dobra, nie teraz, ale na pewno pod koniec tego dnia. Dobra, weźmy po prostu coś do jedzenia. Czyli co, idziemy coś do jedzenia zabrać. O, wychodzimy już, już idziemy chyba do pracy pewnie. SpongeBob, to dobra, nie muszę tłumaczyć. Tutaj. Dzisiaj jest dzień meduzowy. Że jest dużo meduz. O nie, zapomniałem, że teraz jest migracja.
Sorry, Patrick.
No niestety, chciałbym bardzo połowić meduzy, ale muszę przygotować się do mojego testu. Możesz jakby, nie wiem, pewnie olać ten y, trening, wszystko będzie ok. No nie wiem, Patryk. Ty byłeś tyle zajęty, miałem nadzieję, że y, w końcu będziemy mogli spędzić y, czas razem jako przyjaciele, proszę. Nie, nie potrzebujemy tego. Nie potrzebujemy tutorialu. Niestety, Patryk, nie mogę tego zrobić. Mam dużo obowiązków przecież. No nie. To kiepsko. Dobrze, kolego. Nie wygląda na takiego przy, przygnębionego. Zobaczymy się na koncercie z Kalmara wieczorem. Dobrze, powodzenia. Udanego chłowów. Dobra, idziemy. Na koncert z Kalmara. Chyba. <laughs> Jak to wygląda? Dobra, tu się zaczyna wszystko dobrze. Bez problemu. I nagle znika jedna meduza. I zostaje uprowadzona.
I zmieniona w bestię. <laughs> Przerażające meduzy. Czemu chcą uprowadzić SpongeBoba? Nikt tego nie wie. Czy to jest Gacek? To wygląda jak Gacek, w sensie, bo, bo jak ślimak jakiś wygląda. Może to on? Może go wziął jakiś ten, jakieś te promienie, te radioaktywne odpady. O, i właśnie atakują miasto już te meduzy. Widzimy, że tutaj wszystko jest pięknie. Rękawice, fajerwerki. O godzinie dziewiątej. Nie mogę się doczekać, kiedy będziemy yy, ten jakby cheerować. Jezu, słowo zgubiłem, ale będziemy go jakby ten, no cheerować, yy, kiedy będzie przedstawiał, jakby w sensie na scenie będzie. On jest bardzo szczęśliwy, że yy, dostał się do tej orkiestry symfonicznej. Nigdy nie widziałem go tak szczęśliwego, a ty, Patryk? Trzy kropki. Patryk? <laughs> Ten już zjadł wszystko. Jak zwykle. To był najszczęśliwszy moment, kiedy e, e, w jego życiu od momentu e, tego electrocution accident, czyli porażenia prądem w wypadku. Mam nadzieję, że nie będzie tak przerażająco jak wtedy. Oj, będzie. Będzie jeszcze gorzej. <laughs> Skalmar wygląda tutaj. W końcu moja szansa. Przez te wszystkie lata ludzie omijali jakby imię Skalmara Obójnosa. Ale dzisiaj pokażę tej publice największy show w jego całej karierze. Będą prosić yy, o, nie wiem, to jest chyba bis, autografy. Będę szanowany na pewno. A, yy, podpiszę się na tym yy, klarnecie, żeby, no, żeby po prostu ten, nie wiem, podpisać się. <laughs> Kto może teraz dzwonić? Kto to może być? <laughs> Aspirująca gwiazda. Proszę. O, pan Krab. Nie, nie próbuj teraz. Nie próbuj mnie nawet zabrać do swojej pracy. Poczekaj. Ka... Dobra, nie wiem co to znaczy, ale... E, to jest coś nie tak tutaj się dzieje. Posłuchaj, Eugeniuszu. Nie mam czasu na te nonsensy. Nonsens. No dobra, na ten nonsens. E, jestem właśnie na szczycie mojej kariery. E, pomóż mi albo nie. Jestem... Ja zostaję. Nie obchodzi mnie, czy to jest inwazja czegoś tam, czy czegoś tam, czy czegoś tam. Nic mnie nie zatrzy... E. I coś mamy tutaj. To tego, to to poczuł pan Krab. Tak, zauważyłeś. Musisz znaleźć SpongeBoba i Patryka i zabrać ich do restauracji ze sobą. Zatrzymajcie się u swoich domów i zabierzcie wszystko, co jest ważne.
Czekaj, nie, to było sprawdźcie, że czy nie jesteście ten, nikt za wami nie podąża. Zrozumiane, panie Skalmar? Panie Skalmar? O nie, i się zaczyna. Masakra w świecie rękawic. Nikt nie przypuszcza, że tak będzie. O nie, porwali SpongeBoba. Czy co, będę Patrykiem, będę go ratował pewnie. Było z tej gry demo już, pamiętam. Dobra. To musimy uratować SpongeBoba. Dobra, biegniemy. Nie wiem, czy to biegnę za nim, ale trudno, zobaczymy. <gasps> Skrót? Chyba skrót. Dobra, lecimy tędy. Biegniemy szybko. Chyba mam nieskończony sprint chyba. Jak ja w ogóle mam go dogonić? Nie wiem, czy mogę tamtędy biec, czy nie. Chyba nie. O, tędy go dogonię. Tu na drogę, jak on pobiegnie tędy. Dawaj, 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 dawaj! Łap go! Nie, ała! Jak ja to mam złapać, jak ten, jak mnie razi prądem, jak go ten doganiam? Co? Ała! <laughs> Jak to wygląda? To są te latające meduzy. Znaczy te w samochodach meduzy. O nie, ona mnie porazi prądem, jak mnie złapie. Dobra, muszę się od nich ten uciekać. W prawo, cyk. No nie, poraziła mnie prądem. Uciekaj, Patryk! Co ty robisz? Dobra, musimy przejść tutaj. Najlepiej się będzie chyba zatrzymać. W którą stronę? W którą stronę? E, tu mogę chyba tylko biec w prawo. Tu w lewo? Tu chyba tak, nie? Chyba nie. Nie, dobrze, dobrze, dobrze idę. Mam szansę jeszcze go dogonić. O nie, tunel, tunel rękości. Tunnel of Glove. Oj, był kiedyś taki odcinek, pamiętam. To nie był miły odcinek. Oj, no i jest ciemno. Idziemy w ciemności? Podążaj za rękawicą po tunelu rękości. I idziemy w ciemności, yeah. Out of order. O nie, nigdy nie lubiałem tunelu rękawic. Ja też powiem, przyznam, że to nie jest moje zbyt ulubione miejsce. Zwłaszcza w takim wydaniu tutaj, ciemnym. I że nie wiadomo, co tu się dzieje. Nic za mną nie podąża. Nie wiem, tu w lewo czy w prawo? W prawo jest oświetlona droga i tylko się w prawo da iść na razie. Także podążamy za rękawicą w tę stronę. I zobaczymy, czy czegoś tu nie ma. Czy żaden sekret się przed nami nie ukrywa.
A jeżeli tak, to go rozwiążemy. Myślę, że przeszli przez te drzwi tutaj. Też mi się tak zdaje. O! Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie, rękawico! Wow! Ała! Moje kości! Połamała mi kości, nie mogę chodzić. Chyba. Nic nie widzę. Patryk, jest okej? Czy cię skrzywdziły? Wszystko jest okej chyba, a jednak mi nie połamały kości. Dobra, Nerdy Employee. Czy to pracownicy porwali? Eee. Dobra, jest wszystko z nim okej. Dostałem rozkaz, żeby otworzyć coś tam, coś tam, coś. Moi e, ci pod, e, nadwładni, nie <laughs> wiem jak to powiedzieć, szefowie, coś tam. A, dobra, nie zdążyłem przeczytać. Dobra. E, no i jeżeli będzie dobrze, jeżeli się spiszę, to dostanę awans. A ja nie stracę opcji awansu. Posłuchaj, rozgwiazdo. E, jestem tutaj jakby mistrzem tego dungeonu. I to wszystko to jest, on, on jest prawem i tak dalej. Mam nadzieję, że dostałeś mapę i headlighta, tą taką latareczkę czołową, czołówkę. E, musisz znaleźć SpongeBoba. Jeżeli go znajdziesz... A nie, Spongy, to nie wiem, co to było. E, my superiors wants to play too, czyli jego, no, nie wiem, nadwładni? Szefostwo? Nie wiem, chyba nie ma czegoś takiego w Polsce jakby. Jest, nadwła- jest podwładny i taki, co nim rządzi. No dobra, trudno. Eee, dobra, pomy- pominąłem trochę tekstu, ale jeżeli coś się stanie, to trudno. Eee, to powodzenia. A w zasadzie to niech ci się nie uda. Na razie. <laughs> Moja mama mnie wyrzuci z domu, yy, więc potrzebuję tego awansu. Żegnaj. Nie, nie było żegnaj. O, ten trapdoor. Nie! Rzucił mnie gdzieś. Do jakiegoś pokoju. Cześć. Mamy tu coś? Jellyfish room, glove room. Eee, co tu muszę zrobić? Aha, czyli niektórzy przeciwnicy jakby lgną do światła i się wkurzają, jak jest światło. A niektórzy nie. I pod tym mam mapę. I ja muszę się dostać chyba do środka, co? Eee, dobra, ten air glove, right glove jest shy. A ta po lewej kocha niespodzianki robić. Dobra. E, a tu co mam? Tunel, tunel e, tego. Of Doom. Aha, i to mam napisane, co w ogóle robią te, te pokoje.
I w tych pokojach z kluczykami powinien być ten SpongeBob. No dobra. To spróbujmy gdzieś się dostać. Glowy Room. Wow, już się bałem, że to coś. Kelpie Room. Chyba idziemy do Kelpie Room, co? Tutaj na sam dół skoczymy. O! Dobra, jesteśmy w tunelu. I chwila. I my musimy, musimy iść do meduzowego pokoju. Um. Oho. Tam chyba jakaś rękawica była. Już na mnie czekał. Nie! Nie! Spadaj, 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 spadaj! Dobra, muszę stąd zwiewać. Muszę stąd zwiewać! Mnie poraziło i nie żyję w tym momencie. O, przegrałem. Reload from last checkpoint. No niestety. Się nie udało. Zaatakowała mnie szybciej niż myślałem. Czyli muszę szybciej plan działania obmyśleć. E, dobra, może polecę po prostu z Kelpie Roomu? Od razu. E, najbardziej w lewo jak się da. Czyli zobaczmy tutaj, co robią w ogóle te pokoje. Au, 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 au. Coś mnie łapie, coś mnie łapie. Coś mnie złapało za stopy. Rękawice, jakieś serduszka tu są. Chyba nic mi nie grozi na razie. To może nie będę szedł po tej wodzie. Nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Dobra. Uniknąłem tego. Tu muszę iść po tych pokojach. Jest mega ciemno. Cześć! A ją muszę oświetlać, czy nie? Spadaj! <gasps> Oj, nie mogę oświetlać! Ja myślałem, że to muszę oświetlać. Aha! Lewa robi niespodzianki, ta prawa muszę ją... Dobra. Już ogarniam. Nie, nie, nie. Reload from last checkpoint. Lewa robi niespodzianki, czyli lewą muszę zobaczyć, a prawa się odwraca, jak ją tam. Jak ją znajdę. Ała, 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 ała. Przestańcie mnie bić. To jest jakiś pokój z trucizną. I to chyba lepiej, żebym przez niego nie przebiegał, tak? Czyli co? Czyli lewej... Nie, bo ja już tego nie ogarniam. Czy prawej nie mogę? Która? Która się na mnie patrzy? Stój! Nie! No, przecież cię widzę! Odłóż tę mapę! Odłóż tę mapę, Patryk! Nie, ja cię widzę. Dobra, stąd zwiewam. Dobra, zobaczmy, czy nic mnie nie goni.
Coś mnie goni mnie! Słyszałem, że mnie coś właśnie goniło. No nie. Dobra, spróbuję jeszcze raz może. Aha! Dobra, ogarniam. Ja jestem tutaj na środku wtedy. Okej, czyli z Kelpie Roomu. Nie, to nie jest Kelp chyba. No nie, to jest Kelpowy Room. Muszę iść do góry. E, chwila. Z Kelpie Roomu. Muszę iść do góry. I potem w prawo, dobra. Spróbujmy. Z Kelpie Roomu do góry. To jest jakiś burgerowy pokój. I tu w prawo. I tu powinienem móc coś znaleźć, żeby SpongeBoba znaleźć. Ale tu go nie ma. Stój! Widzę cię! Haha! Nie tym razem! Rękawico. Coś na mnie patrzyło. Odsuń się. O! Meduza! Znaczy małża. <laughs> To też mnie może zaatakować. Nie. Czy ona, ona mnie atakuje, jak zasprintuję w jej pokoju? Rozumiem. Zrestartowałem poziom. Cały poziom. Dobra, już wróciłem do tego miejsca, gdzie byłem. E, whoopsie, nie tak. E, I chyba mi się wydaje, że SpongeBob właśnie może być w tym kółku tutaj, albo w prawym górnym, lewym, e, dolnym, prawym dolnym i tak dalej, nie? Także spróbujemy po prostu pobiec, chyba najlepiej od razu byłoby na przykład do dołu biec. E, także tak, pokój meduzowy i potem w lewo od razu. Dobra, tu jest jellyfish. I chwilę jesteśmy w którą stronę obróceni. Tu mamy glove, czyli jesteśmy tutaj. Będzie ostryga, czyli nie mogę biec. Dobra. Biegniemy tędy. O, Holender. Musimy iść chyba do ostrygi, z tego co mi wiadomo. No to to już nie jest ostryga. To to już nie jest pokój ostrygowy. Coś tu mnie... Nie, myślałem, że coś mnie chce cimci rymcinąć. Dobra, biegniemy przed siebie. Wiedziałem, że gdzieś biegnie. Słyszałem, jak tupta za mną. Słyszałem, jak za mną tupta po prostu. Nie, nie, nie! Złapały mnie. Aj. Oho! Oho! Są goście przebrani za te rękawice.
To co oni mogą? Nie, zginąłem. No dlaczego? Dlaczego? Dobra, spróbuję teraz wejść od pokoju rękawicowego. Pójść w przód. I może tam coś znajdę. Gdzieś jest, gdzieś jest, gdzieś jest, gdzieś jest. I ją zatrzymałem, ale się sam zgubiłem. Dobra, tu byłem przed chwilą. Ktoś tu jest? Jakaś rękawica tu jest, a miałem z tego pokoju iść tędy, no tak. Tylko nic nie widzę przez te serca! Boże. Gonią mnie jeszcze? Rękawiczory? Jest SpongeBob! Jest! Mam cię! Jest! Udało się, znalazłem go! W końcu, po tylu latach męczarni. Uff. Udało się. O, pracownik. Employee. Zatrzymajcie się, śmierć. <laughs> Czy on ma patyk? Czy on ma miecz patykowy? Jestem e, pan Johnson, e, nie wiem, doskonalszy. Druga połowa? <laughs> Nie wiem. Nie wiem. Poziom dwudziesty ósmy. E, przyszedłem tutaj wypełnić mój quest e, zdobywania mojego awansu. Jednym sposobem albo drugim. E, co powiesz, e, głup, głupcze, głupi przyjacielu? <laughs> O nie. <laughs> Patryk się wkurzył. Powinieneś stać... E, take the ladder of the... E, aha, powinieneś stać na szczeblu pewnie, albo na drabinie e, tego Syrenamena i Skorupina fanklub. <laughs> Że ich fanklubu. I takim oto sposobem chyba uciekamy z tego świata rękawic. SpongeBob, co się tutaj dzieje? Jedna rzecz, yy, która tu mogłaby właśnie być, jest właśnie jak wtedy Patryk.
Oh no.
Mieszkańcy Bikini Dolnego są wynoszeni w kokonach i zamieniani w klonów.
No!
A najgorsze jest to, że mają ten sam pusty wzrok jak meduzy. My już nie walczymy z meduzami. O, wielka straszna rękawica! Czyli gość w rękawicy. O nie! To są te barnacles, to są te, co na statkach są. Ale jesteśmy otoczeni. Nie mamy z nimi szans. O!
Skalmar! Uratował wszystkich. Co to było? Czym on w nich strzelił?
All right.
Dobra, wy dwaj, chodźcie ze mną. Eee, nie muszę nic wam wyjaśniać od tego momentu. Eee, wynośmy się stąd. I tym oto sposobem uciekamy ze świata rękawic. Dobra, w końcu mi się udało ten poziom zdobyć. Nic chyba nie zdobyłem stąd. Zero punktów, final score. <laughs> Dobra próba. No masakra to była. Ciężka jest ta gra. Ale dobrze. Także na razie to by było na tyle. Sobie zapiszę grę. Jak chcecie więcej, dopiszcie. Także cześć, cześć.